No to uwaga, trzymajcie się. O! Witajcie w tym wyjątkowym odcinku. Dlaczego wyjątkowym? Bo spadł śnieg. Pierwszy zimowy odcinek. Może się coś zrobi fajnego. Roboty jest pełno. A, pięknie. Na początek trochę porządku na podwórku trzeba zrobić. Wywieziemy stąd płytki. O tak. Trochę trzeba szarpnąć, bo paleta mogła przymarznąć do ziemi. Dobra. Ale fajnie biało na polu, kurde. A paleciaka mam cały czas podpiętego, bo przewoziłem eternit. Żeby był bliżej drogi, bo jest akcja zabierania eternitu, kurde. To jak, podnosimy? Podniesie? dwadzieścia sześć płytek tu jest, już obliczyłem. Kurde. Podniesie. Tylko skręcę jeszcze trochę cięgno może. Żeby nie musiał tak dźwigać. Żeby się tak nie wyginało do tyłu. I teraz podniesiemy. O! Wytrzyma! Kita dwójka, jedziemy. O jakie drifty. A! Jedna porcja tutaj. Opuszczamy. Będzie trochę więcej miejsca na podwórku. Zaraz skoczymy na łąkę, zrobimy jakieś drifty może. O, tu już mniej miejsca jest między paletą a podłożem. O, z rozpędu trzeba. Ale... O, teraz weszło.
O, zobaczcie, kto tutaj sobie zrobił, kurde, siedzibę, wiewiórki. Ale orzechów, kurde, tu nagromadziły. I widzicie, co znaczy dobrze wykonany paleciak. Paleciak, widełki. Wykrzywi się, ale puścić nie puści. A patrzcie, jaki ciężar. Jednym palcem kierownicą kręcę. Na wspomaganiu jest. No ładnie. Ale na sanki to jeszcze za mało śniegu. O, wszystko fajnie, tylko te przednie opony uciekają strasznie. Ale koniec wygłupów. Robota czeka. Zabieram na podwórko kultywator. Bo nie może być tak, jak jest. O, co jest? O tu dziadu ty. Dobra sprawa, że na paleciaku pojedzie, bo tak to by się nie chciało go podpinać. Co trzeba zrobić? No trzeba zrobić te wałki z tyłu. Wały strunowe, o. Żeby już nie jeździć bronami, bo to jest bez sensu. Szkoda czasu, ciągnika. A po tych wałkach strunowych ładniej pole wygląda niż po bronach. Ale ładniej, lepiej jest zrobione. O kurde. Tylko w ogóle czy ten kultywator to wytrzyma jeszcze te wałki, żeby za nim były. Bo to jest z tych pierwszych kultywatorów. On tu gdzieś miał nalepkę. sześćdziesiąty siódmy rok. Grudziądzki, ale... Ale to jest jeden z pierwszych chyba jakie... O jest. Jakie wyprodukowali. Który to rok? sześćdziesiąty czwarty. Czy siódmy? Czwarty.
To chyba do tego trzeba dospawać taki wysięgnik, czy jak? I tu do tego. On i tak tu już był spawany, bo tu popękał. No chciałbym mieć z tymi wałkami już. No trzeba się unowocześniać, a nie iść do tyłu. A, to jeszcze trzeba go zmierzyć. Kurde. Za co tu mierzyć? Odtąd? Odtąd zobaczymy. Odtąd dotąd ma metr osiemdziesiąt pięć. No i tyle będzie, metr osiemdziesiąt chyba szerokości tej roboczej. A od najdalszej łapy do najdalszej dwa metry. Dwa dziesięć. No, to niech będzie. To Jarek, ile w końcu? No ja wiem, zależy jak się liczy, zależy z której strony. Na razie damy na bok ten kultywator. O, i teraz widzicie, jak nierzadko wyglądają porządki na wsi. Miejsce płytek zajął, kurde, jeszcze chyba gorzej wyglądający w tym miejscu kultywator. No ale to jest życie, kurde. Ale wiecie, z drugiej strony dobrze, że stoi na widoku, bo będę go widział codziennie i będę pamiętał, że trzeba go zrobić, a tam jak stał, to bym o nim zapomniał. Powiem wam, że kurde, muszę zwolnić sobie garaż na samochód, bo wóz go blokuje. Wozu też nie mam bardzo gdzie postawić i wymyśliłem, że wjadę wozem na zimę na przyczepę. Może się uda. Co wy na to myślicie? Tu mam lekko z górki. To się tak zrobi. I co, próbujemy? O, nie trafiłem. Za mała prędkość. O! Ten pierwszy etap trzeba ciągnikiem zrobić.
Trochę, <laughs> trochę można się zestresować z tego wszystkiego. O tak. Jak już będę wyżej, muszę gasić traktor, kopać deski, żeby je zwęzić do siebie. Wtedy sześćdziesiątka weźmie je między koła i może się nic nie stanie złego. No tak, to jest jedyna chyba opcja. To ja teraz mogę zrobić. Mogę wziąć piłę motorową albo zrobić o tak, jak teraz robię. Wziąć między koła, tak jak mówiłem, między koła te deski. O! Teraz powinienem przejechać jeszcze parę centymetrów i powinien wejść. O kurde! Najważniejsze to coś podłożyć pod koła, żeby jakby poleciał, żeby nie rozwalił chłodnicy. Trzydziestce. Sześćdziesiątce znaczy. Bo tu mu niedużo brakuje. A, już wiem. Tu już możliwości dyszla się skończyły. <laughs> Możliwości dyszla się skończyły. Wiecie, co jest źle? Źle założyłem dyszel.
Teraz może będzie lepiej. O kurde. O kurde. <laughs> Przyczepa zaczęła odjeżdżać. Jarek, nie zachowujesz podstawowych... Oj tam. Ta deska już ledwo wytrzymuje. Dobra, teraz chwila prawdy. Oby kamera wytrzymała, bo się bateria kończy. Nie wytrzymała bateria, ale się udało. <laughs> Aby to koło tu wpadło, to deska spadła. Deska wytrzymała, nic się nie zepsuło. Zaraz tu odepniemy. Tylko najpierw trzeba coś z tyłu pod koła podłożyć. Dziadostwo! O tak. Siedzi. Nic się nie uszkodziło. I zobaczcie, ile miejsca zyskałem. A na wiosnę się... Na wiosnę czy w zimę, jak będzie potrzeba, ile mi zeszło z tym. Teraz już wiem, już mam teraz opanowane, to z rozładunkiem zejdzie krócej.
Dyszel i tak trzeba odpiąć, bo dyszel będzie potrzebny do sanek. Dobra, cofniemy trochę tą przyczepą, żeby było tak jak było. Tak prowizorycznie, bo to dużego ciężaru nie ma. Ogólnie myślałem, że uda mi się zabrać tutaj całe to drewno z tej szopy. Wtedy bym ją tu trochę przedłużył i by kurde było na wóz miejsce i może nie tylko na wóz, tylko na kopaczkę czy na coś. Ale się nie udało, bo przecież nie będę palił na siłę w piecu kurde drewnem, żeby szopa się zwolniła miejsce. Dlatego ten wóz wrzuciłem na przyczepę, a pomysł chyba taki nawet w miarę, nie? No i tak sobie tu powoli wożę do pieca i sprzątam, nie? Elektryczną piłę sobie tu podepnę, bo jest sporo takich za długich, załóżmy do pieca. Załóżmy o takie coś. I wtedy to trzeba ciąć, a nie opłaca się spalinowej, co trochę szarpać. A drewno jest, mimo że to wierzba, to pola, ale ma z dziesięć piętnaście lat. To jest bardzo suche. I dobrze się nim rozpala. Ale to jeszcze nie wszystko, powiem wam. Dałem do naprawy ten silnik elektryczny z tego dźwigu, który napędzał ten siłownik tutaj, kurde. Napędzał pompę, która poruszała siłownikiem. Teraz zobaczcie, jak on wyglądał, jak go rozebrałem, kurde. O, zeszło. O, poszło. O kurde, co to się stanęło tutaj? Łożyska chodzą. A kurde, wał nie chodzi. To gdzieś tam dalej się coś musiało zepsuć. Zardzewiało pewnie wszystko. O! Tu jest jeszcze ciekawiej. Nic z tego nie będzie, z tego silnika. Także silnik zrobiony, jedziemy po niego. Żukiem. Pali bez problemu, kurde.
No mamy teraz chwilę czasu, żeby porozmawiać na spokojnie, zanim dojedziemy. Jarek, to dlaczego kabiny nie kupujesz do sześćdziesiątki, powiedz nam. Powiem wam, że niedawno kupiłem sporo rzeczy, kończąc na wozie przecież, a przed wozem też coś było. Kabina dobra, to też trzeba dać ze trzy cztery tysiące. Ja jakbym już chciał, to taką lepszą bym sobie chciał kupić. Przecież nie kupię orzeszka, nie? I tak, z kabiny będzie też troszkę gorzej nagrywać. Ja lubię mieć swobodę i tak dalej. No wiadomo, żeby się przydała. Szczególnie do wiosny. Wiosnę jeszcze, żeby zrobić pierwsze prace. Ale później na lato, no to bym dźwigiem pewnie ją zdejmował. Zakładać też, nie powiem, fajnie by było zobaczyć, czy dźwig da radę ją założyć. Chociaż jakbym zakładał taką kabinę za trzy, cztery, pięć tysięcy, to bym się trochę dźwigiem cykał. Wolałbym zakładać taką za tysiąc dźwigiem. A, ale zobaczymy jeszcze, zobaczę, co wy powiecie odnośnie kabiny. Teraz będę chciał do kultywatora wałki właśnie zrobić. I co więcej? Jarek, przegląd w żuku jest? Jest, niedawno robiłem. Bez problemu przeszedł, kurde. Oczywiście na przeglądzie mnie poznali, pozdrawiam. I co więcej? No i jedziemy, kurde. Powiem wam, że aż jestem zdziwiony, bo w tym żuku jest bardzo ciepło. Jak się przejedzie dziesięć kilometrów, to normalnie można jechać bez kurtki. O, to jest fajna akcja. A jeszcze oprócz wałków do kultywatora trzeba pomyśleć o lepszym siewniku. Bo to nie będę przecież całe życie siał tym konnym. Ale się rozpędziłem. No i cyk, silnik na pace, także wracamy. Kręcić się teraz kręci. No, wziąłem też piąteczkę hydrolu. To się doleje tam do tej bańki. No i cóż wam powiem, nie udało się tego silnika zreanimować w jakiś tani sposób. Trzeba było go przewinąć. Kurde, jak tu ślisko, jak my tu wjedziemy teraz. No ale przynajmniej dźwig będzie działał. Miejmy nadzieję, jeżeli tam wszystko będzie tak jak trzeba. Na ten mocniejszy napęd. I cyk. O ile przewody, ta bańka, wszystko tam jest jak trzeba, to może będzie śmigał. No nic, to na dzisiaj chyba starczy. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!